Dzień dobry, kochani. Dawno nie nagrywałam nic, ale stan mój zdrowia na to nie pozwolił. Dzisiaj wracam do moich filmików. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moje sadzonki papryk. Niestety na razie jeszcze je nie sadzę do gruntu, ani do tunelu, czy tam do nic, bo w przyszłym tygodniu ma być znowu zimno. W Wielkopolsce ma być środa, czwartek 3 stopnie, a może będzie mniej. Nic nie można przewidzieć z tą pogodą. Pokazuję Wam dzisiaj, co przed posadzeniem papryki należałoby zrobić, co ja robię. Więc jak widzicie, papryka już jest na tyle duża, że zaczęła się już rozgałęziać na dwa pędy. Czyli zobaczcie, tu mamy jeden pęd i stożek wzrostu, a tu mamy drugi pęd i stożek wzrostu. I teraz, jeżeli na takim pędzie stożku, o tutaj na tym przykładzie pokażę, znowu są dwa, to jeden musimy usunąć. Wybieramy ten mniejszy stożek i usuwamy to. Urywamy po prostu uszczyknąć. I tak samo na drugim jest ta sama sytuacja. Już wychodzi drugi, następny stożek wzrostu. Więc też go usuniemy. O. I zostaje tylko jeden. Czyli cały czas prowadzimy na dwa. I tu z tych stożków wzrostu znowu pójdą. I znowu będzie następne, to będziemy musieli to usunąć. Teraz ja moje papryki, te podobnie jak i pomidory, uprawiam i w donicy, i w tunelu, i w gruncie. Jak uprawiam w donicy? Więc powiem Wam, jest prosta uprawa papryki. Ja wsypuję kompost, bo mam, ale wymieszam go z ziemią ogrodową i daję troszeczkę zmielonych skorupek jaj, wysuszonych skorupek jaj, taką garść. A jeżeli nie macie obornika naturalnego, takiego bydlęcego, no to kupcie granulowany i trzy garście do donicy 15-litrowej, może być nawet 10-litrowa, też dobrze rośnie w takiej donicy papryka, przynajmniej u mnie tak rosła. Wymieszajcie to dobrze, podlejcie i jest gotowe. I papryka pięknie będzie Wam rosła. Oczywiście na wierzch najlepiej jest jeszcze ją okryć jakąś słomą albo trawą, trawą taką przesuszoną oczywiście, żeby żadne tam roślinki chwastowe nam nie wychodziły, tak? I to tyle z tą papryką. Ja mam tutaj w uprawie teraz papryki odmian bodajże 6 i 4 odmiany ostrej papryki. Teraz Wam pokażę moje sadzonki pomidorów. Też tu nie są wszystkie, tak jak wcześniej Wam mówiłam, ponad 60 odmian mam różnych. Są bardzo już duże, dzisiaj bardzo wieje. Też jeszcze je nie posadziłam. Czekam, po prostu czekam, co to będzie dalej, jaka pogoda będzie. Zobaczcie. No, są duże, niektóre już widzę, że dostawają pąki kwiatowe. No. Już by musiała być posadzona, ale no niestety, jak tak ma być zimno, to co będziemy? Zobaczcie, tu ma pąki kwiatowe. Nie wiem, czy widzicie to. Zobaczcie. Już pomidory mają pąki kwiatowe. I to na kilku odmianach już zauważyłam. No ale co? Nic nie poradzimy. Moje odmiany teraz będę testować w tym roku, bo to są nowe odmiany, których nie uprawiałam wcześniej. To znaczy 20 chyba albo 30 jest nowych odmian, a ponad 30 jest tych, co co roku uprawiam. No więc zobaczymy, co to będzie, jak będą w tym roku rosły. Pomidory, jak wiecie, należy je podlewać teraz, jak jeszcze nie wsadziliście do gruntu czy do folii, dlatego że w doniczkach one to niestety szybko, bardzo szybko ziemia się wysusza i ziemia się wysusza. Ja jeszcze je nawiosłam płynem takim do pomidorów po nakrętki na litr wody, żeby je zasilić trochę, bo w takiej doniczce one już wszystko zjadły, co miały. Dlatego trzeba je trochę nawieść, jeżeli o tym nie wiecie, to lepiej ich podkarmić i uważać, żeby nie przelać pomidory, bo pomidory są wrażliwe jak każda inna roślina na przelanie, tak? Wtedy będą słabsze, no i będą chorować pomidory, tak? No to tyle, co chciałam Wam dzisiaj tak w tym filmiku krótkim powiedzieć. Następny Wam nagram, jak już pogoda trochę się zmieni, ten wiatr ustanie, to pójdziemy tam, gdzie mam folię, tunel foliowy, to Wam pokażę, co tam w tunelu, jakie siewki rosną i co tam mam. To na razie tyle. Dziękuję Wam, proszę o subskrypcję, polubienie mojego kanału, żeby mój kanał mógł się rozwijać. Dziękuję Wam serdecznie, że oglądacie moje filmiki. Miłego dnia Wam życzę i udanych plonów. Do widzenia. Cześć.